Cześć! Dzisiaj będzie o poliglotach, czyli o umysłowych kulturystach. Ale zanim zaczniemy, chciałabym, żebyś pobrał sobie dokument, który dla Ciebie przygotowałam, taką ściągę. Odblokuj swój grafik i naucz się języków obcych. Ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że większość z nas się boryka z brakiem czasu i to jest właśnie remedium na ten brak czasu. Po prostu przeanalizujesz sobie, co do tej pory robiłeś, na co czas poświęcałeś i znajdziesz tak naprawdę ten czas, którego myślisz, że nie posiadasz, właśnie dzięki temu poradnikowi. Link znajduje się w opisie pod filmem, także kliknij go, pobierz sobie i zacznij działać. Teraz na temat właśnie, <laughs> dlaczego uważam, że poligloci to są tacy mentalni, tacy umysłowi kulturyści. W ogóle skąd pomysł na tego umysłowego takiego kulturystę? Otóż jakiś czas temu czytałam taki felieton. Niestety nie <laughs> pamiętam, kto go napisał i jaki dokładnie był tytuł tego felietonu. Traktował on właśnie o tym, że inteligencja i poczucie humoru to są takie protezy, które mężczyźni sobie nakładają w miejscu, gdzie powinny być mięśnie. Generalnie o mężczyznach takich właśnie nieumięśnionych. Taki bardzo mocno z przymrużeniem oka. I do pewnego stopnia właśnie mnie to zainspirowało, żeby właśnie tak to nazwać, ale faktycznie jest to taki, powiedzmy, umiejętności umysłowe, które są wyciągnięte na dosyć wysoki poziom, na bardzo wysoki poziom, raczej nieosiągalny dla przeciętnych ludzi, a to z tego względu, że te osoby, aby być kulturystą, aby osiągnąć taką masę mięśniową i taki wygląd ciała, po prostu nad tym bardzo intensywnie pracują. I dokładnie tak samo jest z poliglotami. No ale nie znaczy to, że ty też musisz tak <laughs> intensywnie pracować i być takim właśnie językowym czy tam umysłowym kulturystą. Wystarczy, że będziesz tylko wysportowany. No bo każdy spotykając poliglotów mówi, wow, jeny, 9 języków ty znasz, a są oczywiście tak na przykład ja. Ale są tacy, którzy znają więcej. Ale to też nie jest tak, że jeżeli taki Richard Simcott zna około 50 języków, to nie znaczy, że on potrafi w tych 50 językach zrobić wszystko, tak? Wynegocjować kontrakt i pospierać się na temat, nie wiem, plusów i minusów chrześcijaństwa. Nie. On po prostu się potrafi w większości tych języków dogadać i w większości przypadków jest tak, że u poliglotów część tych języków to są tak zwane bardzo mocne języki, a część jest taka komunikatywna. Bo nie oszukujmy się, nie da się na takim bardzo zaawansowanym poziomie znać wielu języków, ponieważ tych słów, które i konceptów różnych kulturowych jest mnóstwo i po prostu życia nam nie starczyło, żeby to wszystko zgłębić. Ale dlaczego ja uważam, że to jest jakby taki umysłowy kulturysta? No bo patrzymy na te osoby i mówimy, wow, ojej, ja to też tak chciał, też bym tak chciała, ale no chyba mi to się nigdy nie uda. I jakby taka analiza na szybko jest albo nic, albo ten kulturysta.
Jak chcemy, nie wiem, schudnąć, pójść na siłownię, to nie patrzymy na kulturystę, na kogoś z idealnie wyrzeźbionym sześciopakiem i nie mówimy: wow, też bym tak chciała, ale ja tego nigdy nie osiągnę. No, może tak mówimy, albo ja też tak chcę i też tak zrobię. Ale rzadko kiedy udaje nam się to osiągnąć. Ale o co chodzi? <laughs> Nie musisz mieć idealnie, idealnie wyrzeźbionego sześciopaka, nie musisz wyglądać jak kulturysta, nie musisz być poliglotą. Wystarczy, że nauczysz się jednego, dwóch języków, może jak chcesz mocno trzech, ale naprawdę okolice 10 są tak naprawdę tak de facto mało komu potrzebne. I to też nie jest tak, że ja się <laughs> nauczyłam tych 9 moich języków, tak o, nagle przyszły, się nauczyłam, albo wszystkich się nagle zaczęłam uczyć naraz. Też na ten temat filmik będzie tutaj link, będziesz mógł sobie obejrzeć wkrótce. Nie nauczyłam się wszystkich naraz, z tego względu, że po prostu jakby potrzeba uczenia się kolejnego języka pojawiała się z czasem w moim życiu. Więc teraz nagle mamy taki wysyp poliglotów, wszyscy mówią nie wiadomo ilu językach, ale jak się de facto przyjrzeć, to oni tak naprawdę no, tak komunikatywnie raczej się porozumiewają. No ale to nie o to chodzi. Ja nie chcę tutaj nikogo krytykować. Chodzi tutaj tylko i wyłącznie o to, że nie musisz ani się nauczyć języka na poziomie C2, ani nie musisz znać 10 języków. I po prostu zacznij dzisiaj, obejrzyj jakiś film, posłuchaj podcastu, cokolwiek przyjdzie Ci do głowy, zacznij i coś zrób po prostu. Zacznij uczyć się języka i musisz oczywiście wiedzieć dlaczego. Tutaj znajdziesz sobie filmik, jak to przeanalizować. I po prostu lepiej zrobić już od dziś cokolwiek przez następny rok, chociażby przez 5 minut, niż nie robić nic i wlekać to w nieskończoność. Na temat prokrastynacji będzie filmik tu. Więc spokojnie, nie stresuj się, nie musisz być umysłowym kulturystą, po prostu bądź wysportowany. Czyli po prostu bądź komunikatywnie, jeżeli będziesz się potrafić porozumiewać komunikatywnie w jednym, dwóch czy trzech językach, to naprawdę będzie świetnie. Naprawdę jeden wystarczy. Większości osobom wystarczy jeden. Więc nie przejmuj się, pamiętaj, żeby ściągnąć dokument, który dla Ciebie przygotowałam, jak odblokować swój grafik i nauczyć się języków obcych. Link znajdziesz w opisie pod filmem. To wszystko na dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!